Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
10 June 2023, 9:30 Amet. Immobilisery samochodowe i wyłączniki awaryjne to dwa wysoce skuteczne systemy bezpieczeństwa zaprojektowane w celu ochrony nowoczesnych pojazdów przed kradzieżą. Chociaż mają one wspólny cel, jakim jest zapobieganie nieautoryzowanemu użyciu, różnią się funkcjonalnością, lokalizacją, kosztem i komponentami. Przyjrzyjmy się różnicom między immobilizerami samochodowymi a wyłącznikami awaryjnymi i rzućmy nieco światła na ich unikalne cechy. Czym jest immobilizer samochodowy? Immobilizer samochodowy to system bezpieczeństwa zaprojektowany w celu zapobiegania nieautoryzowanemu użyciu pojazdu. Jest on zazwyczaj standardowym wyposażeniem nowoczesnych pojazdów i jest zintegrowany z systemem elektronicznym. Jego główną funkcją jest unieruchomienie silnika, uniemożliwiając uruchomienie samochodu bez odpowiedniego kluczyka elektronicznego lub transpondera. Jak działa system immobilizera w samochodzie? System immobilizera samochodu działa za pomocą kodu elektronicznego lub sygnału, który jest przesyłany między kluczykiem a jednostką immobilizera zainstalowaną w pojeździe. Gdy kluczyk znajduje się w stacyjce, moduł immobilizera odczytuje kod i weryfikuje jego autentyczność. Jeśli kod zostanie uznany za prawidłowy, moduł immobilizera umożliwia uruchomienie silnika. Immobilizer uniemożliwia jednak uruchomienie silnika w przypadku wykrycia nieprawidłowego lub nierozpoznanego kodu. Immobilizery samochodowe są zwykle zintegrowane z fabrycznie zainstalowanym systemem elektronicznym pojazdu, co oznacza, że są one wbudowaną funkcją, a nie dodatkiem na rynku wtórnym. Zazwyczaj znajdują się one w elektronicznej jednostce sterującej, ECU, pojazdu lub w dedykowanym module immobilizera. A ponieważ są one wbudowane w system samochodu, immobilizery są trudne do obejścia lub wyłączenia bez specjalistycznej wiedzy i sprzętu. Czym jest wyłącznik awaryjny? Z drugiej strony, wyłącznik awaryjny to urządzenie zabezpieczające na rynku wtórnym, które zapewnia dodatkową warstwę ochrony przed kradzieżą pojazdu. Jest to ręczny przełącznik, który można zainstalować w obwodzie zapłonu, pompy paliwa lub rozrusznika. Celem wyłącznika awaryjnego jest przerwanie dopływu prądu do tych krytycznych części, skutecznie uniemożliwiając uruchomienie silnika. Wyłączniki awaryjne można umieścić w ukrytych miejscach w pojeździe, aby utrudnić ich znalezienie i wyłączenie. Mogą one być podłączone do różnych miejsc, takich jak pod deską rozdzielczą, wewnątrz konsoli środkowej lub wewnątrz wiązki przewodów pojazdu. Niezawodność każdego z nich jako środka odstraszającego przed kradzieżą. Immobilisery samochodowe były początkowo skuteczne w zapobieganiu kradzieży pojazdów, ponieważ stanowiły główną przeszkodę dla złodziei. Jednak wraz z rozwojem technologii złodzieje opracowali metody obchodzenia lub oszukiwania immobilizerów. Wyłączniki awaryjne nie mogą zapobiec fizycznej kradzieży samochodu przez zdeterminowanego złodzieja. Mogą jednak utrudnić i spowolnić złodziejom uruchomienie silnika. W połączeniu z innymi środkami bezpieczeństwa, takimi jak systemy śledzenia GPS, wyłącznik awaryjny może pomóc w odzyskaniu skradzionego pojazdu. Warto zauważyć, że zarówno immobilizery samochodowe, jak i wyłączniki awaryjne mogą być skuteczne w połączeniu z innymi środkami bezpieczeństwa. Zainstalowanie wyłącznika awaryjnego wraz z alarmem samochodowym, blokadą kierownicy lub lokalizatorem GPS może poprawić bezpieczeństwo.